Jak co roku z okazji Dnia Edukacji Narodowej starosta Włodzimierz Mazurkiewicz wręczył wyróżnienia dyrektorom i nauczycielom podległych sobie szkół. Uroczystość odbyła się w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Kępnie. Starosta, gratulując sukcesów, podziękował wraz z przewodniczącym Rady Powiatu za trud i zaangażowanie w podnoszeniu jakości powiatowej oświaty, a także złożyli życzenia wszelkiej pomyślności dla nauczycieli i pracowników oświaty w powiecie kępińskim. W gronie laureatów znaleźli się Danuta Stefańska, dyrektor LO nr 1, Elwira Leśniewicz z Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej, Zygmunt Nowacki, dyrektor ZSP nr 1 oraz nauczyciele Małgorzata Dymała i Marzena Piaska z LO nr 1, Barbara Mendel i Monika Józefowska z ZSP nr 2, Ewa Kowalczyk-Pruchnicka, Adam Kłodnicki, Grzegorz Mikołowski ZSP nr 1, Bożena Pajkert i Alicja Zimok z Zespołu Szkół Specjalnych w Słupi. Na wniosek starosty kępińskiego nagrodą Wielkopolskiego Kuratora Oświaty wyróżniony został Andrzej Kowalczyk, dyrektor ZSP nr 2. Natomiast medalem Komisji Edukacji Narodowej odznaczony został naczelnik Wydziału Edukacji i Sportu Andrzej Jóźwik. Wszystkim wyróżnionym gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów.